Akurat jest bardzo słoneczny dzień, tak powiem. Bardzo słonecznie. Tak pokażę normalnie. O. Jest. Słońce. Ale mniejsza. No zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczmy, jak to wygląda od salonu. No. Wygląda normalnie jak w lato, nie? Jeszcze ktoś się bawi. Warto. Akurat warto. Jeszcze ktoś tam sobie chodzi jeszcze do tej placówki, bo czemu nie? No. Ktoś też z psem, bo czemu nie? Fajna pogoda, to warto. No, i tak zajebisty widok, nie? Także trzymajcie się, do zobaczenia i elo.